Polska ocali Europę, ale najpierw będzie proroctwo, o którym niewielu wie, a które zaczyna spełniać się na naszych oczach. Te słowa nie zostały wypowiedziane przez dumnego ze swojej ojczyzny Polaka, lecz przez pokornego włoskiego kapłana, który nigdy nie postawił stopy na polskiej ziemi. Ojciec Dolindo Ruotolo, naznaczony cierpieniem od chwili narodzin, otrzymał przerażające wizje dotyczące przyszłości Polski i jej decydującej roli w losach Europy. A to, co przepowiedział dziesiątki lat temu, opisuje dokładnie moment, w którym żyjemy. Teraz to objawienie jest tak poruszające, że sam święty Jan Paweł drugi, gdy się o nim dowiedział, poprosił, by zachować je jako dowód świętości tego niezwykłego kapłana. Ojciec Dolindo Ruotolo nawiązał niewytłumaczalną duchową więź z Polską, otrzymując bezpośrednie przesłania od Matki Bożej na temat przyszłości tego narodu. Jak to możliwe, że włoski ksiądz, który nigdy nie odwiedził naszego kraju, mógł tak dogłębnie zrozumieć jego losy i przeznaczenie? Jego proroctwa, spisane dekady temu, nie są ogólnikowymi przepowiedniami, lecz precyzyjnymi opisami wydarzeń, które już miały miejsce oraz tych, które dzieją się właśnie teraz. Co najbardziej zdumiewa, ogromna część tego, co przepowiedział, już się spełniła, a reszta staje się rzeczywistością. Jak mógł on tak głęboko poznać los odległego kraju? Co skłoniło go do prorokowania czegoś tak potężnego, że przeraziło nawet Jana Pawła drugiego? To, co ojciec Dolindo zobaczył w swoich wizjach o Polsce, jest pilne i każdy Polak musi to teraz zrozumieć, zanim będzie za późno. Aby w pełni pojąć wagę tych objawień, musimy cofnąć się do trudnego i bolesnego życia samego ojca Dolindo. Urodzony w Neapolu w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku, od najmłodszych lat zmagał się z ogromnym cierpieniem. Był niezrozumiany przez własną rodzinę, doświadczał chorób i skrajnego ubóstwa. Jednak to właśnie w tych momentach największej próby jego duchowa wrażliwość rosła w siłę. Wstąpił do zakonu, lecz jego droga kapłańska była usłana cierniami. Został niesłusznie oskarżony o herezję, a święte oficjum na wiele lat zakazało mu odprawiania mszy świętej i publicznego głoszenia kazań. Przez ponad dekadę żył w całkowitej izolacji, odsunięty od wiernych i pozbawiony możliwości pełnienia posługi. To właśnie w tym czasie największej ciemności i opuszczenia, gdy świat zdawał się o nim zapomnieć, Bóg przemawiał do niego najmocniej. W ciszy swojej celi, w modlitwie i pokucie, ojciec Dolindo otrzymywał wizje dotyczące przyszłości Kościoła i świata. Widział nadchodzące kryzysy, wojny i upadek moralny, ale pośród tej ciemności dostrzegł także iskrę nadziei, która miała rozbłysnąć właśnie w Polsce.
Jego cierpienie stało się kanałem, przez który przepływała Boża łaska i profetyczne słowa. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, w jednym z najbardziej poruszających momentów swojej duchowej korespondencji, ojciec Dolindo napisał list przesłanie skierowane bezpośrednio do Polski. Był to czas, gdy nasz kraj znajdował się za żelazną kurtyną, a ateistyczny komunizm zdawał się triumfować. W tych mrocznych dniach włoski mistyk zobaczył coś, czego inni nie dostrzegali. Napisał, że Polska stanie się jak wyspa pośród burzliwego morza. Przepowiedział, że dzięki swojej niezłomnej wierze i przywiązaniu do Matki Bożej Polska odegra kluczową, decydującą rolę w ostatecznej walce z komunizmem i jego duchowymi konsekwencjami. Była to wizja narodu, który pomimo ucisku i prześladowań zachowa duchową siłę, by stać się fundamentem odnowy dla całej Europy. Jednak najbardziej zdumiewająca część tego proroctwa dotyczyła konkretnej osoby. Ojciec Dolindo przepowiedział pojawienie się nowego Jana, który wyjdzie z Polski, by poprowadzić Kościół w trudnych czasach. W liście tym pisał: z Polski wyjdzie nowy Jan, który heroicznymi zmaganiami zniszczy kajdany nałożone przez komunistyczną tyranię. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku nikt nie mógł przewidzieć, że trzynaście lat później, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, arcybiskup Krakowa, Karol Wojtyła, zostanie wybrany na papieża i przyjmie imię Jan Paweł drugi. To proroctwo, tak precyzyjne i niewiarygodne, stało się jednym z najpotężniejszych świadectw profetycznego daru ojca Dolindo. Jego słowa okazały się zapowiedzią pontyfikatu, który faktycznie przyczynił się do upadku komunizmu i odnowy duchowej milionów ludzi na całym świecie. Ale wizje ojca Dolindo sięgały znacznie dalej niż upadek żelaznej kurtyny. Zobaczył on przyszłość, która dla wielu z nas jest teraźniejszością. Przepowiedział nadejście ogromnego kryzysu duchowego w Europie. Mówił o niewierze, która rozleje się po kontynencie jak zaraza, o pustoszejących kościołach i masowym odejściu od Boga. Opisywał świat, w którym materializm i konsumpcjonizm zastąpią wartości duchowe, a ludzie, pogrążeni w egoizmie, zapomną o swoim Stwórcy. Patrząc dziś na Europę Zachodnią, gdzie wspaniałe gotyckie katedry zamieniane są w muzea, hotele czy supermarkety, a udział w praktykach religijnych drastycznie spada, trudno nie dostrzec w tym wypełnienia jego mrocznej wizji. Mówił o tym dziesiątki lat temu, gdy nikt jeszcze nie wyobrażał sobie tak głębokiego kryzysu wiary na kontynencie, który był kolebką chrześcijaństwa. Proroctwo ojca Ruotolo nie ograniczało się jedynie do sfery duchowej. Z niezwykłą precyzją opisywał również nadchodzące napięcia geopolityczne. Wskazywał szczególnie na Europę Wschodnią jako na obszar, gdzie rozegra się nie tylko walka militarna czy polityczna, ale przede wszystkim zagrożenie moralne i duchowe.
Mówił o konflikcie, który będzie miał swoje korzenie w odrzuceniu Bożego porządku i próbie zbudowania świata bez Boga. Dzisiejsza sytuacja międzynarodowa, narastające konflikty i poczucie niepewności, które dotyka nasz region, zdają się być echem jego ostrzeżeń. Widział, że siły zła nie ustaną po upadku jednego totalitaryzmu, ale przybiorą nowe, bardziej subtelne formy, by nadal niszczyć duszę Europy. Ojciec Dolindo ostrzegał także przed nowymi, podstępnymi ideologiami, które będą podszywać się pod postęp, wolność i tolerancję, a w rzeczywistości będą niszczyć fundamenty moralności i ludzkiej godności. Przewidział, że te ideologie będą miały na celu nie tylko zmianę polityki i prawa, ale również przeniknięcie do samego serca Kościoła, by zasiać w nim zamęt i zwątpienie. Opisywał atak na rodzinę, na świętość życia od poczęcia do naturalnej śmierci oraz na tradycyjne wartości, które przez wieki budowały naszą cywilizację. Czyż nie jesteśmy dziś świadkami dokładnie takiej walki kulturowej, w której pojęcia dobra i zła są celowo rozmywane, a grzech przedstawiany jest jako prawo człowieka? Słowa włoskiego mistyka brzmią dziś jak komentarz do codziennych wiadomości. Jednak w samym centrum tej apokaliptycznej ciemności ojciec Dolindo zobaczył potężne światło nadziei. To światło miało zajaśnieć właśnie z Polski. W swoich wizjach widział nasz naród jako ten, który stanie się światłem dla innych narodów, zachowując wiarę i wartości chrześcijańskie w czasach, gdy reszta Europy pogrąży się w mroku. Przepowiedział, że Polska, wierna swojemu dziedzictwu, stanie się duchową twierdzą, która nie tylko obroni się przed zalewem zła, ale również poprowadzi inne narody z powrotem do Boga. Była to wizja Polski jako duchowego lidera, którego siła nie będzie leżeć w potędze militarnej czy ekonomicznej, ale w niezłomności wiary i moralnej odwadze. W jednej z najbardziej niezwykłych wizji ojciec Dolindo zobaczył przyszłego duchowego przywódcę, który wyłoni się z Polski. Nie chodziło tu już o nowego Jana, którego proroctwo się spełniło. Tym razem zobaczył pasterza, który w czasach największego chaosu i odstępstwa poprowadzi Europę z powrotem na drogę do Boga. Opisał go jako postać obdarzoną niezwykłą siłą duchową, która zjednoczy rozproszonych i na nowo roznieci ogień wiary na zlaicyzowanym kontynencie. Czy ta część proroctwa wciąż czeka na swoje wypełnienie? Czy pośród nas żyje już ten, który ma odegrać tak decydującą rolę w przyszłości świata? Słowa ojca Dolindo pozostawiają nas z tym poruszającym pytaniem. Nie ulega wątpliwości, że pierwsza, najbardziej spektakularna część proroctwa ojca Dolindo już się wypełniła.
Wybór Karola Wojtyły na papieża w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku był wydarzeniem, które wstrząsnęło światem i potwierdziło niezwykłą trafność jego wizji. Jan Paweł drugi, Jan z Polski, faktycznie odegrał kluczową rolę w demontażu komunistycznej tyranii, dokładnie tak, jak to przepowiedział włoski kapłan kilkanaście lat wcześniej. Ten fakt nadaje niezwykłą wiarygodność pozostałym częściom jego objawień i zmusza nas, by potraktować je z najwyższą powagą. Spójrzmy na naszą obecną rzeczywistość przez pryzmat słów ojca Dolindo. Rosnąca sekularyzacja, pustoszejące kościoły w Europie, agresywny atak ideologiczny na rodzinę i wartości chrześcijańskie – to wszystko nie jest już tylko odległą przepowiednią. To jest świat, w którym żyjemy. Ojciec Dolindo mówił o tym dziesiątki lat temu z precyzją, która mrozi krew w żyłach. Opisał duchową pustkę i moralny chaos, które dziś stały się znakiem naszych czasów. To sprawia, że jego proroctwo dotyczące szczególnej roli Polski staje się jeszcze bardziej aktualne i naglące. Według proroka Polska została powołana do absolutnie wyjątkowej misji. W czasach ostatecznej próby ma stać się twierdzą wiary i duchowym ocaleniem dla pogrążonej w chaosie Europy. Mamy być narodem, który poniesie pochodnie wiary, gdy wokół zapanuje ciemność. To nie jest powołanie do dumy i wywyższania się, ale do ogromnej odpowiedzialności. Ojciec Dolindo podkreślał jednak, że ta misja jest obwarowana jednym kluczowym warunkiem. Polska musi zachować wierność Bogu, krzyżowi i Ewangelii. Nasza siła i nasze przeznaczenie są nierozerwalnie związane z naszą wiarą. Dlatego przesłanie ojca Dolindo jest dziś tak pilnym wezwaniem dla każdego z nas. To ostrzeżenie, że jeśli Polska, zwiedziona fałszywymi obietnicami nowoczesności i postępu, odwróci się od Boga i porzuci swoje chrześcijańskie korzenie, może stracić to wyjątkowe powołanie, które zostało jej powierzone. Jeśli pozwolimy, by nasza wiara osłabła, a wartości, które budowały nasz naród przez ponad tysiąc lat, zostały zniszczone, wówczas nie tylko utracimy naszą duszę, ale również zaprzepaścimy szansę na ocalenie Europy. Przyszłość naszego kontynentu i naszego narodu zależy od decyzji, które podejmujemy tu i teraz. Jeśli wierzysz w siłę narodu polskiego i jego wyjątkową misję, napisz w komentarzu pod tym nagraniem: Polska jest światłem.